Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. 20:04, szybki odcinek tutaj nagrywamy z tego, co się dzisiaj wydarzyło w FC25, a jeśli chodzi o content, to dostaliśmy player picki, a player picki to jest coś zupełnie bardziej wyczekiwanego niż jakieś 3 razy 77 plus w jednej paczce. Także dostaliśmy player picki, no właśnie, jak one wyglądają? 77 plus do wyboru, jeden z trzech rzadkich złotych piłkarzy tutaj, jeśli chodzi o takiego pika. I zobaczmy, jaka jest tutaj reakcja społeczności oczywiście na tego pika. Ja zrobię tak, myślę, że no, z 10 tych pików tutaj, 3 nawet już zrobiłem na webapie. Natomiast zerknijmy faktycznie, jak to wygląda tutaj, jak to ludzie oceniają. 475 łapek w górę, 83 łapki w dół, więc zdecydowanie ciepło przyjęte to SBC. Oczywiście niska cena. No i tutaj, a no właśnie, problemy związane z otwieraniem tych pików na webapie. Tutaj to jest z tym problem. No ten webapp jest zgliczowany, tak jak tutaj ludzie piszą. No tylko na konsoli w takim razie będzie można je otworzyć. Także, o, zrobiłem 20, dostałem 1,82 i 19 razy 79 lub mniej. No zobaczymy, czy u mnie też tak faktycznie fatalnie będzie. Oby nie. Oby nie, słuchajcie, więc przechodzimy do tego SBC. Budowanie składu sobie tutaj zrobimy i data pozyskania to ignoruj, ignoruj pozycję tak. Z magazynu możemy zrobić ocena rosnąco i budujemy. Budujemy. Szkoda, że nie da się wybrać, żeby było dokładnie, wiecie, trzy rzadkie złote karty, bo tu mamy tak to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, aż sześć takich kart, ale powiedzmy sobie szczerze, i tak to jest magazyn duplikatów, więc nic więcej lepszego z tymi kartami nie wymyślę. Lepiej po prostu te piki cyknąć, zrobić. Dobra, to zrobię jeszcze 6. Widziałem też, że pytaliście się w komentarzach pod wczorajszym odcinkiem, który oczywiście był skrótem z Champions, gdzie te wszystkie te spotkania rozgrywałem podczas streama. Natomiast pytaliście się, no bejot, jak tam ta obrona zaawansowana finalnie, no czy polecasz, czy nie? No i kwestia jest taka, że zagrałem jeden weekend na tej obronie zaawansowanej i wbiłem, no co, bilans taki sam, właściwie no grałem też na innych kontach, no ale no te 13 zwycięstw było wbite, czyli właściwie tak samo jak na obronie taktycznej, ale myślę, że kwestią przyzwyczajenia się jest, znaczy kwestią czasu jest lepsze przyzwyczajenie się do tej obrony, co potencjalnie może dać mi lekką przewagę, bo na razie jeszcze powoduję sobie sam problemy poprzez naciskanie tego odbioru za często w niezbyt odpowiednich momentach, gdzie czasem po prostu wydaje mi się, że może, wiecie, jeszcze jest przyzwyczajenie z tej obrony taktycznej, że po prostu nacisnę odbiór i zamiast w polu karnym takiego typowego odbioru właśnie mój zawodnik będzie bardziej naciskał bark w bark na przeciwnika. No a to się niestety nie dzieje, jest ten mocny odbiór robiony, no i ja niestety tracę przez to przez to szansę na odbiór piłki, a po prostu fauluje przeciwnika i on zgarnia rzut karny na przykład. Także tutaj takie problemy też z tego tytułu miałem, więc jeśli jeszcze zacznę lepsze te timingi łapać, to myślę, że jakaś tam korzyść z tego może być. No a w ogóle czemu się zdecydowałem na tą obronę zaawansowaną? No ze względu na to, że współpracuję z Teamem Gullit, prawdopodobnie kojarzycie taką organizację pod kątem coachingowym. No i ostatnio właśnie usłyszałem od nich, że jeśli chodzi o ich pro playerów, no to wszyscy tam grają na obronie zaawansowanej akurat, także gdzieś faktycznie być może jest to czasami, tak jak ja mówiłem, że trochę jest to zbyt manualne i przez to możemy na tym tracić, ale może jak to się wymasteruje, może jeśli faktycznie człowiek poświęci na to dużo czasu, to korzyści z tego będą po prostu większe. Ja na razie po pierwszym weekendzie nie zauważyłem z tego tytułu, wiecie, pogorszenia mojego bilansu, no ale te karne prokurowałem, gdzie wcześniej na taktycznej praktycznie tych karnych gdzieś tam w ogóle nie powodowałem. Dobra, zrobię 8 pików, słuchajcie, żeby tutaj was specjalnie moją gadką nie zanudzać. Także jeszcze jeden pik. No i co, i będę dalej testował tą obronę zaawansowaną. Może jutro nagram jakiś odcinek, słuchajcie, gdzie przeniesiemy się na Rivalsy, droga do elitarnej i trochę więcej o tej obronie zaawansowanej w praktyce opowiem. Tak myślę, że to będzie dosyć dobry koncept. Okej, magazyn. No dobra, to trzeba się po prostu popozbywać tych kart z magazynu. I kolejna karta piłkarska 77+, player pick zrobiony. No dobra, to otwieramy. Otwieramy 8 pików, tak na szybkości. 86. I Son 87 na duplikacie. Co jest od razu w pierwszym piku? No dobra, biorę Sona w takim razie, słuchajcie. Taka tam karta za 100 tysięcy monet od razu w pierwszym piku 77+. Dobra, patrzymy dalej. Bierzemy Gaviego 83. Najwyżej wrzucimy to wszystko. No oczywiście to też jest, Son pójdzie do magazynu duplikatów, bo jest niestety kartą u mnie też już niewymienną. Także ciekawie. 8,7, 8,3, 82 chyba nie jest tak źle, jak pisał ten gościu na Futbinie. 85 teraz pani Ford, więc no ja na razie tutaj żadnych pików 77 nie widzę, ale w końcu pewnie się gorzej trafi. Lacazette 82. 82 to najgorszy wybór w tym momencie, więc naprawdę jestem ukontentowany. No i wreszcie 79 jako najgorsza opcja w tym momencie, którą miałem. Patrzymy dalej, czy utrzymamy taką tendencję niską? No nie, bo wracamy do 82. Jest w porządku. No i ostatnia karta. Dwa razy już coś, co posiadam. No i wezmę sobie też tą panią, którą już posiadamy. No dobra, to wszystko do klubu, to do magazynu duplikatów. Myślę, że piłki całkiem ok. No i pojawił się też nowy zawodnik w postaci wspominkowego Pierre-Emericka Aubameyanga. Piłkarze, tutaj oczywiście musimy wejść. Piłkarze Pierre-Emerick Aubameyang. Gdzie on nam się tutaj schował? Gdzie nam się schował? Jest! Piłkarz wspominkowy Aubameyang. Dobra, jak my go tutaj oceniamy? 4 na 4, noga prawa, szybkość biegu 96, no to warto zwrócić uwagę, 89 wykończenia, 92 ustawienia w ataku.
Jeśli chodzi o dribbling, równowaga 7-8 nie za dużo, zwinność 81 także nie za dużo, skoczność 86, no i przy jego 1,87 m wzrostu, no to i tak o sporo piłek w powietrzu będzie w stanie powalczyć. Strzelec finezyjny na PlayStylu Plus, więc bardzo przyjemnie. Do tego strzały z fałsza, szybkość, piłkarski dryg, czy też power shoty na zwykłym playstylu szarym, myślę, że całkiem ok. I lis pola karnego na dwóch plusach, więc też całkiem ciekawa tutaj rola. No minus jest taki, o, ma też jeszcze prawego pomocnika. No minus jest taki, że no a propos tego zawodnika, no ta jego liga, prawda? I narodowość. Gabon, Liga Saudyjska, no nie jest lekko go zgrać, więc co, na ławkę gościu za 170 tysięcy monet? Kurczę, no jeśli ktoś ma dużo fodera, no to może warto pomyśleć, ale tak to, no jak zgrać takiego Aubameyanga? Czy w ogóle jeśli chodzi o jego klub, jest jakikolwiek zawodnik, który by pasował pod zgranie takiego Aubameyanga? Jeszcze zerknę, ale nie wydaje mi się osobiście, nie wydaje mi się. Także sobie możemy tu zerknąć, jest Aubameyang. No on jest dosyć dobrze oceniony, widzę, bo 1206 łapek w górę, 363 łapek w dół. Impossible to link, no właśnie, no nie da się go zgrać, ale świetny sub, no tak ludzie piszą i że przez to little overprice, czyli że troszeczkę zbyt drogi, jak jeśli mamy go traktować tylko jako rezerwowego. Z Neymarem, z dwoma ikonami i z menadżerem z Ligi Saudyjskiej lub z Gabonu. I wtedy Neymar, aha, no że z Neymarem, no. Że z Neymarem zgrywać, no że w ten sposób, plus ewentualnie jakieś ikonki. No może to jest jakaś opcja, może to jest jakaś opcja. W sumie no mi się Neymarem zawsze grało fantastycznie. No 15 tysięcy monet kosztuje w ogóle taka karta, nie? Która no mimo wszystko ma trickstera, ma fantastyczne fake shoty, ma nawet, właśnie to jest ciekawe, że gra się takim Neymarem, on ma 80 wykończenia, ale i tak czujesz, że <laughs> wykańcza często lepiej niż jakiś napastnik, który ma ponad 87, ponad 88 wykończenia, nie? Także to tak też bywa. 830 tysięcy monet za tego Neymara, lepszego. On jest dużo lepszy? Trochę lepszy jest. Kurczę, może powrócę do Neymara? Jakoś tak to wykombinuję? Ale typowo dla Aubameyanga, czy warto? Nie wiem, nie wiem, nie jestem przekonany do końca. Aha, no ewentualnie ludzie tu tutaj Owairana już hypują, tak? Pod kątem ceny, że też będzie pasować pod zgranie do Auby. Patrzymy. A tutaj ludzie akurat nie napisali, że a propos Auby by się tutaj nadawał, no ale jak widzimy, cena wskakuje do góry. Także tak to wygląda. No mam zagwozdkę z tym Aubą, ale na razie chyba się skupię po prostu na player pickach, żeby troszeczkę porobić, może klub poczyścić, może coś jeszcze fajniejszego wpadnie. Dzięki za ten wieczorny odcinek. Do zobaczenia, do usłyszenia.